Dla nas najważniejsza, no, powiem tak, że dzisiejsza doba najważniejsza, jeśli chodzi o regenerację i chociaż jutro ruszamy w daleką, <clears throat> daleką podróż, ale no myślę, że od jutra już będziemy myśleć o tym spotkaniu. Znamy przeciwnika, graliśmy z nimi na obozie w Grodzisku. Tak naprawdę tylko jedna zmiana w składzie Podbeskidzia we wczorajszym meczu. Dzisiaj rano oglądaliśmy już przeciwnika, jak gra, także wiemy, ale oczywiście zespół gdzieś zgrany, doświadczony, to co gdzieś tam Krzysiek wykonuje, widać, że jest solidność, są zawodnicy z doświadczeniem. Natomiast nie ukrywam, że mamy jakiś pomysł na ten mecz i wierzę w to, że jesteśmy w stanie oczywiście zagrać takie spotkanie jak wyjazdowe w Sosnowcu, jeśli chodzi o zdobycz punktową. Nie jesteśmy faworytem tego spotkania, natomiast to nie jest najważniejsze, liczy się to, co będzie na boisku. Na pewno przeciwnik nie zagra tak jak wczoraj Suwałki, które grały bardzo nisko. To jest, nie ukrywam, że na dzisiejszym etapie naszej gry to jest trudne. Zresztą było wczoraj widać, zwłaszcza w drugiej połowie, że tych sytuacji przy takiej grze przeciwnika nie stworzyliśmy. Dlatego mówię, myślę, że gra będzie otwarta z jednej i z drugiej strony i na tyle jesteśmy przygotowani, że damy radę na pewno, jeśli chodzi o nasz gdzieś tam pomysł i sposób grania. My mamy najlepsze wyniki, jeśli chodzi o system GPS dzisiejsze z rana. Także wybiegany najbardziej mecz z tych wszystkich, tylko jeśli się gra, mówię, na cały mecz na połowie przeciwnika, a przeciwnik po każdym przyjęciu piłki robi szybki kontratak, czyli szybki powrót, to zdrowie kosztuje i mówię, że to wczoraj nie chodziło już nie do końca może o naszą grę, tylko właśnie o to chodzi, że zupełnie inna praca motoryczna jest, kiedy jest więcej przestrzeni, więcej miejsca zawodnicy mają i znaczy to mogło tak wyglądać, tak? I tutaj się z panem zgodzę, natomiast mówię, wyniki zupełnie, jeśli chodzi o tutaj o wybieganie, myślę, że też taką dynamikę nie było aż tak źle, jak to mówię, może mówię, tutaj wyglądało, ponieważ w analizie, mówię, ja takiego czegoś nie zauważyłem, ale oczywiście dużo zdrowia, mówię, dużo zdrowia kosztował właśnie ten atak pozycyjny. Trzeba było robić naprawdę dużo, dużo ruchów takich, szukać miejsc, bo było tego miejsca bardzo mało, a to kosztuje i to znaczy na pewno inny mecz w Mielcu, inny mecz tutaj, dlatego mówię, zupełnie też Inaczej to wyglądało, ale jeśli chodzi, mówię, o zaangażowanie, myślę o te bieganie, to nie wyglądało aż tak źle. Natomiast oczywiście to są tylko te 3 doby i no mówię, jutro ważny trening mamy. Po drodze wierzę w to, że mówię, że będziemy przygotowani, zregenerowani, bo przeciwnik również wczoraj grał, także mówię, no zobaczymy, jakie elementy będą najważniejsze po meczu sobotnim. Jeśli chodzi o jakieś poważniejsze urazy, to nie, no, uraz to na pewno strata punktów, to na pewno, tak? Natomiast jesteśmy już dzisiaj po rozmowie i wiemy, że za chwilę następne spotkanie, że będziemy jeszcze na pewno przegrywać w tej lidze, ale też będziemy wygrywać i tutaj jest recepta na jakiś tam sukces, żeby wierzyć w to, co robimy dalej. I mówię tutaj to, co wczoraj mówiłem na konferencji, podkreślam, że nic nie będziemy tutaj w sensie panikować, nic zmieniać z grą. Oczywiście zmiany, roszady w kadrze tak, aczkolwiek mówię, no za dużo też nie, bo mamy dużo młodych chłopaków, którzy no, uczą się tej ligi, tak? I także tutaj nie ma tak, że mam po dwóch na pozycję i możemy tu sobie rotować, natomiast mówię, są zawodnicy, którzy chcą grać i pracują ciężko, dlatego pewnie jakieś zmiany na ten mecz będą.
Podbeskidzie to jest drużyna, która fajnie gra w piłkę, jest to takie połączenie troszkę młodości z doświadczeniem, bo dwóch czy tam trzech zawodników w środku pola bardzo doświadczonych na boiskach pierwszej ligi Ekstraklasy, więc na pewno jest to dobry zespół jak na pierwszą ligę, ale to nie jest zespół, którego się nie da pokonać, tak? Jakoś też oni tracą bramki, tak? I wiemy, i na pewno tutaj sztab szkoleniowy przygotował nam <clears throat> pomysł na to, jak strzelić bramkę i wywieźć stamtąd punkty.
Zacznę od tego, że pojedziemy do Podbeskidzia po 3 punkty. Nie będziemy gdzieś tam, jakbym to powiedział, w tej lidze każdy z każdym może wygrać. Pokazały to Suwałki w meczu z Podbeskidziem. Pokazała to Podbeskidzie w meczu z Mielcem, wygrywałem 4-1, więc na pewno pomysł na grę sztab przygotował i myślę, że jedziemy, zapominamy już o poprzednim meczu z Suwałkami i jedziemy po 3 punkty do Podbeskidzia.